Witamy Was w salonu rowerowego Tandhem. Dziś kolejny odcinek poradnika Od świeżaka do ścigacza. Dziś zajmiemy się takim zagadnieniem jak aerodynamika. A wiecie, że aerodynamika w jeździe na rowerze, zwłaszcza w uprawianiu kolarstwa, jest rzeczą bardzo ważną. W sporcie, to jest teraz podstawa w sporcie, czyli w kolarstwie, mam tu na myśli w uprawianiu tej dyscypliny. Jak wiecie, zawodowcy kładą obecnie bardzo duży nacisk na to. Odbywają się badania rowerów w tunelach aerodynamicznych, dopasowywanie pozycji, tak aby wszystko miało najmniejsze opory, ba, nawet dopasowanie stroju czy kasku jest istotne, bo wszyscy dbają o to, aby tracić jak najmniej mocy, aby ta strata była, utrata mocy jak najmniejsza poprzez opór. Każdy wat się liczy, więc w zawodowym peletonie to jest szajba i przypomina to dosłownie wyścig. Te pozycje aerodynamiczne, nawet niektóre aerodynamiczne pozycje, jak wiecie, są teraz zakazane w peletonie, czyli jakieś niebezpieczne układanie się, gdzie kolarze wykorzystywali to na zjazdach, potrafili się tak złożyć, żeby ten opór był jak najmniejszy, co było niebezpieczne, zostało wycofane i zabronione, bo jest to jednak duża różnica, czyli widzimy, jak globalnie, jakie to ma znaczenie potężne aerodynamika. A dzisiaj w kilku słowach powiemy po prostu o tym, żeby przybliżyć dokładniej Wam, jeżdżąc, czy osobom, które śledzą nasz kanał, co to jest aerodynamika, jakie ma znaczenie w kolarstwie. Znaczenie ma potężne, ponieważ to jest nic innego jak opory, które stawiamy. I im nasza pozycja będzie bardziej opływowa, nasza aerodynamika lepsza, będziemy wkładać mniejszą siłę, mniejszy wysiłek w jazdę, a będziemy nie tracili mocy, czyli pojedzie nam się szybciej i tutaj też jest spory nacisk na to. Wiadomo, że kupując rower, przede wszystkim trzeba dobrać sobie bardzo dobrze rower. Mówimy tu o rowerze szosowym na przykład, aby ta pozycja, kiedy siadamy, była w miarę aerodynamiczna. Później, jeśli fitujecie sobie te rowery i jedziecie do bike fittera, czy robicie to nawet w domu, to wiem, że staracie się też znaleźć tą pozycję odpowiednią, żeby było raz komfortowo, a dwa jak najbardziej aerodynamicznie, żeby nie tracić mocy, czy to na treningach, czy na wyścigach. Jest to bardzo istotne w kolarstwie. Dla osób, które uprawiają kolarstwo na co dzień, może to nie ma, czy amatorsko, może to nie ma aż takiego znaczenia. Generalnie wyjeżdżając na trening, Jednak zwrócimy uwagę, każdy zwróci, każdy rowerzysta. Jadąc wyprostowany, no trzeba włożyć tej mocy dużo więcej niż kiedy złożymy się, pochylimy się i jakby obręb naszego ciała, jak ja to mówię, taki nie wytwarzamy żagla, tylko jesteśmy złożeni na rowerze nisko, pochyleni, te opory są mniejsze, od razu czujemy, że czuje się lżej, wystarczy, że się wyprostujemy i dosłownie mamy uczucie, jakbyśmy dostali jakiś hamulec czy balon z tym. I w skrócie mówiąc, właśnie to jest ta cała aerodynamika, nad którą kolarze zawodowi pracują dużo bardziej, a dla normalnego użytkownika jest to też bardzo znaczące, czyli pierwsza rzecz to fajny, dobrze ustawiony rower, znalezienie dla siebie przysłowiowej jak najlepszej pozycji aerodynamicznej. Wiadomo, że mało kto z nas fituje się w tunelu i tak dalej, ale tu bym chciał się skupić na ustawieniu roweru i pozycji jak najbardziej aerodynamicznej, którą każdy jest w stanie sobie dopasować. Dwa, no to wiadomo, że odczujecie też to później wyjeżdżając na trening w grupie. Co to jest aerodynamika w grupie? To nic innego jak to, że kiedy jedziemy na czele grupy, czele peletonu, to jest właśnie doskonały przykład, kiedy dostajemy ten wiatr bezpośrednio na siebie i opory są znacznie większe. Jeśli używamy na przykład pomiaru mocy, można doskonale sprawdzić, że jadąc z przodu na pierwszej pozycji musimy generować dużo większą moc niż na przykład osoba, która jedzie za nami trzecia, czwarta i każda kolejna będzie miała dużo łatwiej. Dlaczego? Dlatego właśnie, że chowamy się za tymi osobami bezpośrednio i nie dostajemy tego podmuchu wiatru. To jest też ta aerodynamika, czyli jak mówimy, nie wieje w ogóle, osoba jadąca przed nami bierze wszystko na siebie. Na drugim kole jeszcze troszkę to odczuwamy, na trzecim jest już zdecydowanie fajnie. Im bliżej tej osoby jedziemy, tym mamy większy komfort i zapewnienie tej aerodynamiki. Czyli jeśli chodzi o aerodynamikę w kolarstwie amatorskim czy w takim poradniku dla świeżaka, to właśnie dwa najważniejsze aspekty. Pierwszy to ustawienie dobrze roweru i znalezienie sobie pozycji aerodynamicznej na tym rowerze, a dwa, umiejętność wykorzystania tego podczas jazdy w grupie, czyli wykorzystujemy to w sposób taki, że jadąc na treningu zawsze korzystamy się, wiadomo, jeśli jesteśmy na zmianie, pozycja aerodynamiczna, jedzie nam się ciężej, kiedy popracujemy, wchodzimy za kogoś koło i staramy się jak najlepiej złożyć, aby móc spokojnie odpocząć, nie brać tyle wiatru na siebie i też dopracowanie tego jazdy w tym tunelu, a w tunelu aerodynamicznym wymaga troszkę doświadczenia, ale na pewno daje to duży taki efekt. Mam momentalnie wrażenie, że odpoczywamy na drugim, trzecim, czwartym kole. W skrócie tyle o aerodynamice i zapraszamy na kolejne odcinki poradnika Od świeżaka do ścigacza.